Grzesiek Proksa przedstawiać nie trzeba od dłuższego czasu w innej roli, już nie pięściarza, tylko człowieka, który chce zrobić coś z polskim boksem, żeby polski boks był taki, jaki pamiętają tylko najstarsi górale. Chcemy, żeby ta nowa generacja kibiców boksu pamiętała ten boks dobrze. Czy fakt, że nie jesteś już członkiem Polskiego Związku Bokserskiego, jeśli możesz to potwierdź lub zaprzecz tą informację, czy zaprzeczać nie będziesz, bo sam podałeś, w jakikolwiek sposób zmieni twoje podejście do pracy i do tego, jak uważasz, że ten polski boks trzeba robić?
Absolutnie. I tylko tyle może w tej wypowiedzi. Resztę sobie pozostawię na później, bo gdzieś tam przygotowuję pewne sprawy, które są kuriozalne dla mnie i myślę, że będą z pewnością też dla szerszego środowiska bokserskiego w Polsce, bo to, co się wydarzyło, no bije w moje dobre imię. To numer jeden, gdzie w momencie, gdzie ja sobie nie mam absolutnie nic do zarzucenia. I tak to na teraz zostawię. Może tak.
Oczywiście, jasna sprawa, wiemy, że pewne sprawy są w toku, natomiast w 100% się zgadzam z tobą, że no, na parę rzeczy można machnąć ręką, natomiast na dobre imię kogoś, kto jest związany z polskim boksem, kogoś, którego słowo wiele znaczy dla tych młodych chłopaków, bo to będzie ten temat naszej rozmowy, gala, którą wspólnie przygotowujecie z teamem Polsat Boxing Promotions. Dlatego bezpośrednio do ciebie, Grzesiek, uderzam, dlatego że nie będę udawał, że znam tych chłopaków, że śledzę ich kariery, bo tak nie jest. Dlatego, że tak powiem, arena będzie twoja. Natomiast wracając do tej myśli, oczywiście to jest twoje nazwisko znaczy zbyt wiele w polskim boksie, żeby nagle jednym jakimś wydarzeniem cokolwiek to zmieniło. Przechodzimy do Gdańska, przechodzimy do gali Polsat Boxing. Ten pomysł funkcjonował już od dłuższego czasu, został wcielony pomysł stworzenia czegoś wewnątrz firmy Polsat pięściarskiego, natomiast teraz przeradza się w rzeczywistość. Jak to wygląda z twojej strony, te początki? Wiadomo, że to jest długofalowa sprawa, natomiast z tymi długofalowymi sprawami tak to wygląda, że no trzeba pokazać kibicom coś, w co uwierzą. Który z tych chłopaków w tej chwili już można powiedzieć, z twojego punktu widzenia to jest ktoś, kogo powinniśmy śledzić?
To znaczy, ja myślę, że każda walka w jakiś sposób ma swój ciężar gatunkowy, jest ciekawa dla widza. Tak ustawialiśmy zestawienie, o ile w boksie zawodowym ja dużego udziału nie brałem, bo z racji tego, że nie czułem się w porządku do pełnienia funkcji w Polskim Związku Bokserskim. Interesowałem się tylko i wyłącznie promocją młodych chłopaków z boksu olimpijskiego. Tam będą trzy walki, o których ja na dzień dzisiejszy powiedzieć gdzieś tam nie mogę, bo dzieją się różne rzeczy, jak wiemy. Natomiast o zawodowcach jak najbardziej tak, bo są to młode talenty, młodzi chłopcy aspirujący do rozpoczęcia przygody, bym powiedział, choć mają już kilka walk, rozpoczęcia przygody z boksem na poważnie. Polsat Boxing Promotion chce stworzyć im optymalne warunki, korzystając z najlepszych możliwych narzędzi obecnie w Polsce dostępnych. Z biegiem czasu to będzie naprawdę rozrastało się w możliwościach ze względu na inwestycje, które będą prowadzone właśnie dla tych młodych chłopaków, pod tych młodych chłopaków. Tak naprawdę początkowo miało być to dla każdego trenującego boks w Polsce, ponieważ to specjalny ośrodek, bardzo specjalistyczny, który ma pomóc przygotować się jak najlepiej tylko jest to możliwe do pojedynku, bo takich ośrodków jest mało. Profesjonalnych praktycznie w Polsce nie wydaje mi się, tylko na uniwersytetach, nie wiem, na AWF-ie widziałem w Katowicach, bo z Kubą Chyckim gdzieś tam Kuba Chycki pomagał w przygotowaniu mojego syna i takie komory, w takich komorach mógł potrenować, natomiast my będziemy mieć to na sali bokserskiej. Abstrahując od tego, no kilka pojedynków w boksie zawodowym ciekawych. Pierwszy chyba, który pokażemy, to wydaje mi się to pojedynek w wadze półśredniej Gracjana Królikowskiego. Ciekawy chłopak, do tej pory tylko jedna walka. Większość ogólnie te wszystkie walki, to tak jak mówię, zawodników o małym doświadczeniu. Chcemy pokazać widzom, co mamy, z czego, gdzie jesteśmy dzisiaj w tym miejscu, w polskim boksie zresztą też jak najbardziej, nie licząc oczywiście aspektów, nie wiem, Michała Cieślaka, Krzysia Głowackiego i tych pięściarzy, którzy już coś osiągli, tak, w boksie. Natomiast wśród tej młodzieży oczywiście było kilku zawodników, którzy na siłę chcieli podpisać zawodowy kontrakt, będąc już pewnym, oczywiście ja to blokowałem, nie pozwalałem na to, uważałem, że to bije w dobre imię tego, co mamy, jaki mamy zamiar i to, co mamy robić z Polskim Związkiem Bokserskim, co po Polsat Boxing Promotion, bo ja gdzieś tam byłem tylko pośrednikiem, łącznikiem w tym wszystkim. Teraz już ze względu na wydarzenia, które miały miejsce Całkowicie przystępuję do projektu Polsatu, bo jest mi bardzo bliski ciało, bardzo bliski sercu, a wiadomo, że koszula bliższe ciału i to jest mój gdzieś tam też marzenie, aby móc coś takiego stworzyć. No tak jak mówię, no Królikowski ma boksować z Arkadiuszem Zającem, też fajnym, aspirującym pięściarzem, taki wewnątrz pojedynek, można powiedzieć, o podpisanie zawodowego kontraktu z nami. Wiem, że są jakieś tam problemy zdrowotne w obozie Zająca, akurat dzisiaj one się wydarzyły, więc nie wiem, czy na szybko nie będziemy szukali również dla Gracjana zastępca, bo to jakieś najprawdopodobniej kontuzja. Natomiast nie chciałbym płynąć dalej w to, bo nie mam pełnych informacji. Kolejna walka na pewno też młodego i nazwisko już znane, bo Runowskiego. Remigiusz Runowski będzie walczył z Kamilem Zychiewiczem. To jest kategoria już super półśrednia. Ciekawy chłopak, który pokazał się u nas na obozie. Również w czerwcu, który przeszedł badania, któremu trener Fiodor Łapin mógł się przyglądnąć bliżej i który twierdzi, że ma ciekawe papiery na boksy. Oczywiście jego umiejętności będziemy mogli zobaczyć w ringu, w walce. Natomiast gdzieś tam rzeczywiście ma coś ten chłopak, co mogłoby budować optymizm. Oczywiście w kwestii czasu to wszystko wyjdzie w praniu. Natomiast no, jeżeli jest taka możliwość i taki materiał, no to chcemy pomóc temu chłopakowi. Kolejny pojedynek to już w wadze tak naprawdę taki catchweight 78 kg, znany już na polskich ringach Konrad Kaczmarkiewicz, który ma bodajże 3 pojedynki zawodowe. Na razie ze słabymi rywalami dotychczas, bo Konrad boksował, ale ma ciekawy styl, ciekawe ułożenie. Fajnie wyglądał też w boksie olimpijskim. On będzie miał <laughs> twardą walkę. Będzie miał twardą walkę, bo będzie boksował z Michałem Łoniewskim, przepraszam. To jest chłopak, który debiutował bodajże z Wierzejskim, Oskarem Wierzejskim. Prawie walkę wygrał, nie? Bardzo równą walkę zrobił. To jest chłopak, który miał 8 lat przerwy. Kiedy był w boksie olimpijskim, walczył między innymi z Cieślakiem. Wygrał.
Chyba wygrał, ile pamiętam.
Dokładnie tak, wygrał z Cieślakiem, boksował też, chyba wygrał nawet z Norbertem Dąbrowskim, więc materiał, który jest bardzo ciekawy. No później, tak jak mówię, 8 lat przerwy od boksu całkowicie i od sportu. Teraz wraca, wygrał niedawno pojedynek na wyjeździe, gdzie nie był faworytem, czyli ten proces treningowy gdzieś u niego się bardzo fajnie zaadoptował i widać, że Chcemy dać mu szansę właśnie z Konradem do tego, aby mógł pokazać, ile jest wart. I taki fajny eliminator też, może eliminator, pojedynek dla obu, który jest wyzwaniem moim zdaniem. Zarówno dla Konrada, który do tej pory, tak jak mówię, boksował z bardzo słabymi rywalami, i dla Łoniewskiego, czy rzeczywiście jest w stanie, mimo tej ośmioletniej przerwy, no, czegoś dokonać, tak naprawdę.
Patrząc na tych, część to są chłopaki, część to są już mężczyźni, którzy mają ponad 20 lat, więc chłopakami nazywać ich nie będę. Na co ty przede wszystkim zwracasz uwagę? Patrzysz na to, co mogą zrobić w tej chwili, patrzysz, bo to jest kwestia inwestycji, no to nic się nie dzieje za darmo, trzeba w tych ludzi czy w tych pięściarzy włożyć pieniądze, czas i tak dalej, i tak dalej. Ty patrzysz na nich, o, fajnie wyglądał 8 lat temu, jak chociażby ten przykład, natomiast widzę u niego możliwości jeszcze rozwoju, albo zobaczymy, co on teraz potrafi, a później podejmiemy decyzję. Jaki jest proces myślowy twój, jako człowieka, który nadzoruje to bezpośrednio, patrząc na tych ludzi, którzy będą występować, na tych zawodników, którzy będą występować na galach Polsat Boxing Promotions?
Znaczy nie będę ukrywał, że tutaj główne słowo decydujące ma gdzieś tam mój osobisty też autorytet zresztą i tutaj niepodważalny Fiodor Łapin, pan Fiodor Łapin i to, a że nasze myśli gdzieś są bardzo zbliżone, bo też pracowaliśmy wcześniej i wiemy, jak ten boks powinien wyglądać. Na pewno determinacja i w jaki sposób ich chęć osiągnięcia sukcesu, tak? Brak ryzyka wyzwań, znaczy brak podjęcia jak i wyzwań, bo to jest ważne, że w momencie, kiedy jest kalkulacja i pojawia się ryzyko porażki, to czy ci chłopcy mimo to pokazują, ale ja ją biorę tą walkę. Biorę tą walkę, wiem, że wygram, dam siebie wszystko i koniec. Nie boją się tego, tak? Do tej pory wiemy, jak to wyglądało, zresztą dalej niestety wygląda, kiedy pięściarz dostaje odpowiednią szansę, no to głównie po to, aby wyszarpać jak najwięcej pieniędzy, a nie dlatego, że ta walka daje mu coś, co w przyszłości może jeszcze coś więcej dać. Ja przynajmniej miałem takie podejście i to jest też bardzo ważne, takie mentalne podejście każdego z osobna. My pracowaliśmy tylko parę dni, 5 dni obserwowałem tych pięściarzy, którzy wystąpią. No może Pawła Czyżyka akurat nie było, natomiast resztę jak najbardziej na sali. No i wiadomo, obserwowaliśmy, jak oni adoptują ćwiczenia i też technikę, którą stara się przekonać im trener Fiodor Łapin.
No i przyznam szczerze, że z nich wszystkich <laughs> to chyba właśnie Gracjan Królikowski <laughs> najszybciej to łapał. No Konrad gdzieś tam <laughs> pamiętam miał problemy z jakimiś podstawowymi rzeczami. Oczywiście to nie jest jakaś wykładnia, ale ona jednak coś, ona nam obrazuje. Coś nam pokazuje, na ile oni są w stanie przyswajać tą wiedzę, aby na pewno poprawić technikę u każdego z nich. Determinacja i chęć zdobywania sukcesów to jest u nas podstawa. Przygotowanie mentalne, współzawodnictwo i droga, to jest dla nas droga do rozwoju dla tych chłopaków.
To jest dobre podejście, dlatego że no nie trzeba chyba nikomu tłumaczyć, w każdym razie nie tym, którzy obserwują boks, że podejście mentalne w boksie to albo te przysłowiowe jaja, jak mawiają ta starsza generacja, no to jest 90% dla niektórych 100, dla niektórych 80%. W każdym razie bardzo, bardzo ważna część. Dla mnie jedną z najbardziej interesujących, a właściwie inaczej, najważniejszych rzeczy, którą gwarantuje możliwość kontraktu z Polsat Boxing Promotions, jest kwestia regularności walk. Dlatego, że to jest ważne z dwóch stron.
Karty są
Po pierwsze, to jest ważne dla trenera, możliwość zobaczenia, czy ok, walka A, walka B, C, D, ten postęp musi być albo następny. No taka jest brutalna rzeczywistość w sporcie, w każdym. Natomiast jest również potwornie ważne dla pięściarza, dlatego że ty doskonale o tym wiesz, nie ma niczego gorszego niż to przeciąganie się. A może zawalczę, a może nie zawalczę, a może w tym roku, a może w następnym. W przypadku młodych talentów można w ten sposób stracić. Naprawdę można stracić niesamowitych pięściarzy.
Zawodowej kariery przez takie przeciąganie, kiedy uważałem, że doszedłem do pewnego poziomu, niestety nie było wsparcia polskiej telewizji, mocnego sponsora i musiałem walczyć z zawodnikami co najmniej klasy niższymi, bo taki był budżet. Ewentualnie ryzykować pojedynki za granicą z dobrymi, gdzie miałem tam 40% na wygraną, jak trafię. Oczywiście ja to ryzyko podejmowałem, bo gdzieś w jakimś stopniu zarówno potrzebowałem finansów dla zapewnienia bytu rodzinie, ale wiedziałem, że ta walka da mnie jeszcze wywinduje.
Wiadomo.
A ona zrobiła mi też troszeczkę małe kuku, no bo kurde, Polak jeżdżący tu Anglia, tutaj, nie wiem, Hiszpania i ciągle i wygrywa z faworytami, no to coś jest nie tak. Ale dzięki temu zyskałem też szacunek kibiców, myślę. Dla nich te bezpieczeństwo zarówno procesu treningowego, jak i startowego, no to jest gwarancja do rozwoju. Tutaj nie można opowiadać sobie bajki, można sobie opowiadać, co się im nie da, ale fakty startowe, gdzie telewizja Polsat będzie współpracowała z każdym promotorem, który Nasz projekt teoretycznie jest właśnie po to, aby współpracować z każdym z promotorem, więc tych gal, liczbę gal mamy naprawdę sporą, bo tych eventów jest naprawdę, naprawdę dużo. Najprawdopodobniej i też tak dążymy do tego, by gale były co miesiąc, tak? Także możliwość startów i zadbanie o to, aby ten proces treningowy przebiegał właściwie, no gwarantujemy bez ryzyka.
Takie pytanie techniczne, bo to jest również jeden z tematów przewijających się przez ten nowy pomysł w polskim boksie jest, pracujemy z każdym z promotorów. To taka techniczna sprawa, nie wiem, czy wiesz, ale rozmawiamy na żywo, jak zawsze na luzie. Czy to oznacza również, że ci pięściarze będą mogli walczyć na galach innych promotorów? Czy to oznacza, że pięściarze innych promotorów będą mogli walczyć na galach Polsat Boxing Promotions?
Oczywiście, że tak.
Jedno i drugie?
Oczywiście, że tak.
No to jest, ja powiem szczerze, że chciałbym to zobaczyć. Chciałbym to zobaczyć. Przepraszam wszystkich ciebie od razu, jeśli podchodzę do tego z no, takim małym sceptycyzmem. Obym się mylił, obym się absolutnie mylił, bo to jest jedyny sposób. My nie mamy z czego wybierać, my nie jesteśmy Anglią, my nie jesteśmy wieloma innymi krajami, patrząc na Igrzyska Olimpijskie i na to, co się dzieje, więc możliwość startów zawsze dla mnie była najważniejsza, możliwość walk i dogadania się również, natomiast no, trzeba przełożyć to.
Zwróciłeś uwagę,
Tak, oczywiście.
nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale na przykład pięściarz o godności Cieślak Michał
Znam.
nie jest zawodnikiem Polsat Boxing Promotion. Mimo wszystko
Zauważyłem.
boksował na gali Polsat Boxing Night, gdzie telewizja Polsat zainwestowała ogromne środki finansowe po to, aby sprowadzić mu dobrego rywala, wysoko stojącego w rankingu, który wepchnął go dzisiaj na pozycji, której jest. Oczywiście na dzień dzisiejszy nie bierze ona bezpośredniego udziału w negocjacjach, na przykład do walki z Bradisem, bo nie jest jak gdyby jego stroną.
Stroną, tak. Nie.
Ale oczywiście wyraża wszelką chęć pomocy w organizacji tego pojedynku. To jest szalenie ważne. Czy to nie jest w mojej opinii ogromna?
Teraz przerywamy sobie, ale rozmowa na luzie. Grzesiek, tak, ale Michał Cieślak to jest postać uznana w polskim boksie. Mnie chodziło bardziej o tą młodszą generację, czy na przykład pięściarze młodszej generacji z innych stajni, że to nazwę z czasów, nie wiem, lat 70., kiedyś mówiło o stajniach pięściarskich, będą mogli zawalczyć na tych galach organizowanych przez telewizję Polsat.
Znaczy, ja przyznam ci szczerze, że nie ma chyba w Polsce promotora, z którym nie byłbym w koleżeńskich stosunkach, bardziej lub mniej. Oczywiście z jednym może bardzo mniej, ale z większością Bardzo, bardzo dobre relacje z oczywistych względów. Bardzo się szanujemy, lubimy. Praktycznie na dzień dzisiejszy jesteśmy w stałym kontakcie, więc ja tutaj nie widzę najmniejszego problemu w tym, aby wspierać się wzajemnie.
Ja również. Natomiast nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, że rozmowa o polskim boksie i promotorach to jest jak stąpanie po polu minowym. <laughs> Trzeba używać tak zwanych półsłówek, ćwierćsłówek i tak dalej, bo to wszystko się zmienia dosłownie z dnia na dzień. Ja to obserwuję z daleka, staram się nie wypowiadać za często na ten temat, dlatego że jestem zbyt daleko i uważam, że to nie byłoby uczciwe, żebym się wypowiadał. Natomiast to jest chodzenie po polu minowym, gdzie tych min jest mnóstwo.
No ale Przemek, widzieliśmy się ostatnio właśnie na gali Polsat Boxing Night, prawda?
Tak jest.
Obaj byliśmy bardzo elektryczni z różnych względów. Nie przypominasz sobie sytuacji przed galą. Ja sobie ją przypominam doskonale, ale to jest część gdzieś tam tego biznesu, który się potrafi udźwignąć i mimo wszystko w tym wszystkim odnaleźć.
Pamiętam.
W jakiś stopniu też mieć grubą skórę i w odpowiedni sposób w momentach kryzysowych reagować, nie?
Trzeba.
I wybierać dobre decyzje.
Podsumowując tą naszą pierwszą rozmowę, tych rozmów na pewno będzie więcej, bo jest to projekt, który jest z natury rzeczy zapowiedziany na wiele pięściarskich sezonów. Wspomniałeś o tym coś, co ucieszyłoby na pewno super polskich wszystkich kibiców lubiących tego promotora, tamtego, to już w tym momencie nie ma znaczenia, a mianowicie regularność walk. Niech to będzie co miesiąc, czy co półtora, czy dwa, wszystko jedno. Natomiast regularność tych walk, na których będziemy mogli zobaczyć tą nową generację, no, która musi powstać, bo ta starsza generacja odchodzi. Nie liczę Michała Cieślaka, bo to jest zupełnie nowa twarz, ale gdybyśmy mieli popatrzeć na tych pięściarzy, którzy już są uznani, no to kto nam jeszcze został? Nie wydaje mi się, żebym mógł tutaj kogokolwiek wymienić. Specjalnie nie wymieniam Fiodora Czerkaszyna, bo on wypowiedział się dosyć jasno, że jak przyjdzie co do czego, będzie tu występował pod flagą Ukrainy, w czym absolutnie nie ma niczego złego. Po prostu mówię w tej chwili, jak jest.
Ja mu też serdecznie
Natomiast tych młodych potrzebujemy.
potrzebujemy młodych, ale też musimy zdać sobie sprawę, gdzie dziś jesteśmy. Pewien okres być może został przespany w boksie zawodowym, bo wydawało się, że to wszystko bardzo ciekawie idzie. Lub też runął jakiś mit. Być może tym pięściarzom brakowało właśnie może twardych takich pojedynków, aby się sprawdzać, nie pompować rekordów na siłę i dopiero liczyć na złoty strzał.
Bo to zawsze kończyło się słabo. Natomiast wracając, Przemku, do tego, co mówiłeś wcześniej, ja myślę, że Telewizja Polsat już pokazuje współpracę, bo przecież mamy pięściarzy i na tej gali również będą pięściarze, którzy są współpromowani. Z każdym z promotorów współpracujących z Polsatem, to o czym wspominałem, tak? Bo będą pięściarze różnych stajni, mimo wszystko. Natomiast oczywiście pod banderą Polsatu. Polsat Boxing Promotion przy współpracy.
U mnie zawsze się jest ostatnie pytanie, które powtarza się wielokrotnie, więc i tym razem. Twoje oczekiwania, Grzesiu, a nawet nie na ten pojedynek, nawet nie na te pojedynki w Stoczni Gdańskiej, które zobaczymy już teraz. Tylko powiedzmy, że w tej chwili rozmawiamy, jest rok 2022, siedzimy sobie, nie wiem, czy przy jakimś wodzie mineralnej u ciebie w domu, czy na gali i rozmawiamy o tym,
Tatarze, bo jak u mnie w domu Tatarzy, sorry. <laughs> Musi być.
co przyjemność. Co zrobiliśmy, właściwie co zrobiliście, bo ja tylko siedzę z boku i patrzę. Gdzie chciałbyś być za rok o tej porze?
Za rok o tej porze chciałbym mieć trzech zawodników, aby nasza grupa miała trzech zawodników w top 15 europejskich rankingów, plus minus. Bardzo bym chciał, tego bym sobie życzył. Chciałbym i wierzę w to bardzo mocno, że kilku z nich może aspirować. Nie powiedzieliśmy jeszcze, Przemku, o dwóch fajnych walkach, tych gdzieś tam jeszcze oprócz Konrada, najważniejszych tego wieczoru, tak? Czyli Paweł Czyżyk kontra Michał Ryba. Czyżyk bardzo ciekawy zawodnik z dość ciekawą karierą, rozchwytywany w ostatnim czasie przez promotorów bardzo.
Na pewno.
Dziś zapewniliśmy mu bardzo dużą możliwość rozwoju, przede wszystkim luz finansowy w głowie i możliwość koncentracji tylko na tym, co najważniejsze. Również oczywiście chylimy czoła ku jemu sponsorowi strategicznemu, tak, czyli KGHM. To jest dla nas szalenie ważne, ale main event dla mnie walka pojedynku tytuł mistrza Polski. Z tego, co wiem, w wadze piórkowej, tak, czyli Radomir Obruśniak, młody chłopak, już bardzo, bardzo utalentowany, chyba mistrz Polski w każdej kategorii wiekowej w Polsce wcześniej, kontra Piotr Gudel, który wiadomo, pięściarzem doświadczonym jest, pamiętam go chociażby z pojedynków z Kamilem Łaszczykiem. To będzie fajny pojedynek, ja na niego ostrzę zęby.
Jestem ciekaw, jak ten Mańkut sobie poradzi, więc to będzie dla mnie bardzo ciekawe. To będzie dla mnie bardzo ciekawe i tak jak mówię, dziś pokażę to, gdzie jesteśmy. Ale tak jak mówię, za rok, tak jak wspomniałeś, chciałbym już mieć fajne walki za sobą, kilka gal. Rok, powiedziałeś, bardzo krótki okres czasu też, Przemek, z drugiej strony. Nasz plan nie jest założony na rok, dwa, tak? Mówimy o jak najwięcej lat, tak? Niech to trwa wiecznie, natomiast trzeba mieć z czego budować. Stąd też nasze podwaliny były bardzo mocne, jeśli chodzi o boks olimpijski i inwestowanie głównie w tych chłopaków pod Igrzyska Olimpijskie, zaznaczam. Nie pod kontrakt zawodowy, pod Igrzyska Olimpijskie, co gwarantowała grupa Polsat Boxing Promotion Polskiemu Związkowi Bokserskiemu, bo byłem przy rozmowach, byłem stroną, która połączyła te dwa elementy, która widziała shake hand koleżeński, tak, gdzie podali sobie pan prezes, pan dyrektor Kmita z panem prezesem Grzegorzem Nowaczkiem i wypracowaliśmy po kilku miesiącach i pocie czoło mojego przynajmniej możliwość ekspozycji juniorów i kadetów na antenach telewizji Polsat przy pełnym wsparciu finansowym jak gdyby tej telewizji, no ale niestety w jeden dzień wszystko runęło, nie wiedzieć dlaczego. I to jest dla mnie kuriozum. I tyle. Także tak jak mówię, nie mówię o roku, bardziej, Przemku, patrzyłbym w przyszłość i rozmawiałbym o 2-3 lat, bo w przeciągu roku my oczywiście będziemy dobierać skład trenerski tej grupy, która będzie stacjonowała w Warszawie. Będziemy selekcjonować, czy ten trener nam odpowiada, czy nie. Będziemy starać się również ściągnąć trenera, któremu zależy na rozwoju, który będzie chętny do tego, aby pojechać, nie wiem, do Anglii, podszkolić się, do Hiszpanii, do MTK, gdzie ja mam kontakty. Przedwczoraj odezwał się trener kadry Ukrainy do mnie, czy jesteśmy w stanie wspólnie zrobić obóz, więc tutaj patrzę w tym szerszym aspekcie, tak, tych kontaktów międzynarodowych, aby zbliżyć się trochę do tej czołówki. Nie mówię już o całym zapleczu i aspekcie medycznym. Także, tak jak mówię, jest to gruby projekt, szyty grubymi, że tak powiem, nićmi, żeby był mocny, silny, trwały i przyniósł nam sukcesy sportowe.
Grzesiek, te kontakty indywidualne, o których ty mówisz, bardzo cenna sprawa, MTK Global, rzeczywiście zaplecze niesamowite, natomiast ja patrzę rok do przodu, ponieważ jestem, jak mawia Mariusz Wach, troszkę starszy od ciebie, więc ja 2 <laughs> lata czy 3 lata to już nie sięgam myślami, natomiast rok do przodu oczywiście wiemy, o co chodzi, nikt nie zrobi w ciągu jednego roku nie zrobi grupy pięściarzy, którzy mogą, bo tu chodzi o zrobienie grupy pięściarzy, nie chodzi o... Oczywiście, że jak znajdzie się jakiś diament, będzie pewnie szedł inną drogą niż ci, którzy są tylko dobrzy, a nie bardzo dobrzy. Natomiast wiadomo, że chodzi o tą grupę Paryż już za 3 lata, więc to nie jest długo. Natomiast na dzisiaj dziękuję Ci bardzo, Grzesiek, dziękuję jak zawsze za szczerość. Natomiast niczego innego się nie spodziewałem po Tobie, ponieważ nie znamy się rok, nie znamy się dwa, doskonale wszyscy wiemy, jakie masz podejście do sprawy. Czarne jest czarne, białe jest białe i to jest zawsze bardzo, bardzo chwalebna sprawa. Dziękuję bardzo. Moim gościem dzisiaj Grzesiek Proksa. Można go będzie na pewno zobaczyć w sobotę na gali pierwszej Polsat Boxing Promotions, a przede wszystkim zobaczyć tych pięściarzy, z których mam nadzieję, że będziemy mieli im szybciej, tym lepiej. Natomiast tutaj kwestia szybko nie jest najważniejsza, pociechę już wkrótce.
Ślicznie Państwu dziękuję, Tobie również, Przemku, za rozmowę i serdecznie zapraszam w sobotę przed ekrany, aby zobaczyć, z czego startujemy.
Dziękuję bardzo. Grzesiek Proksa.